Cześć! Dzisiaj przejrzymy sobie trzy magazyny. Zazwyczaj jeśli na tym kanale pojawia się przegląd magazynów, to najczęściej są to magazyny aktualne, które możecie obecnie otrzymać w kioskach. Natomiast dzisiaj mam dla Was trzy magazyny, których w kioskach już nie znajdziecie. Są to takie bardziej archiwalne pozycje. No po prostu trzy takie magazyny mi się uzbierały i stwierdziłem, że czemu by nie zrobić takiego właśnie bardziej archiwalnego przeglądu. No więc co tutaj mamy? Magazyn LEGO Batman z minifigurką Batgirl. No on był dostępny w sprzedaży już ładnych parę miesięcy temu, aczkolwiek jakoś tak po prostu nigdy nie było okazji, żeby zrobić jego przegląd. Następnie mamy magazyn LEGO City, jest to numer dwunasty na rok dwa tysiące dziewiętnasty, tak więc no coś już naprawdę starszego. No kiedyś tam zauważyłem go w kiosku, że zalegał na jakiejś półce i stwierdziłem, że w sumie to czemu by go nie kupić, gdyż dodatek jest tutaj naprawdę całkiem ciekawy. I ostatni magazyn troszkę wyłamuje się z tej kategorii archiwalnych pozycji, ponieważ ten magazyn akurat jest czymś nowym i możecie go w kioskach zdobyć. Jest to mianowicie magazyn LEGO Jurassic World Comics, czyli taka jakby podseria, myślę, że można tak to nazwać, w której otrzymujemy dodatki, które pojawiły się już wcześniej w magazynie. No i tutaj właśnie mamy taki oto dodatek z małym raptorkiem oraz takim fragmentem roślinności, który pojawił się już kiedyś w magazynie LEGO Jurassic World dość dawno temu. No a teraz został on ponownie dodany do tego właśnie magazynu LEGO Jurassic World Comics. No i moim zdaniem to jest bardzo fajny pomysł, bo umożliwia nam zdobycie właśnie takich starszych dodatków, jeśli je przegapiliśmy, kiedy były w magazynie. No więc jako, że ten dodatek jest tutaj czym, jako, że ten dodatek już wcześniej pojawił się w magazynie, to do pewnego stopnia ten tutaj komiks też zalicza się do tej kategorii archiwalnych magazynów. Tak więc co, bez zbędnego przedłużania przejdźmy do przeglądów. Pomyślałem, że ten przegląd będzie wyglądać trochę inaczej od moich typowych przeglądów, gdyż zamiast po prostu omawiać po kolei każdy magazyn razem z dodatkiem, na początek przejrzymy sobie magazyny, a później dopiero przejdziemy do dodatków. No i warto jeszcze zwrócić uwagę, że w magazynie LEGO City poza dodatkiem klockowym otrzymujemy jeszcze saszetkę z kartami LEGO Star Wars, natomiast w magazynie LEGO Jurassic World mamy jeszcze kartę z edycji limitowanej. No dobra, zacznijmy od magazynu LEGO Batman. Mamy oczywiście komiks, jakieś przedstawienia bohaterów, oczywiście plakat. No generalnie takie typowe rzeczy, jakie można znaleźć w magazynach LEGO. O, prezentację zestawu. Mamy tutaj również zapowiedź kolejnego numeru z Jokerem oraz takim działem, no ale on ukazał się już i to dość dawno, bo dwudziestego dziewiątego lipca, tak więc nie ma tutaj za dużo co o nim mówić. Przejdźmy do następnego magazynu, czyli LEGO City. Jest spis treści, jest komiks. W LEGO City jest to o tyle fajne, że komiks zawsze jest przeplatany różnymi łamigłówkami i te łamigłówki są jakby wpisane w fabułę komiksu. To jest zawsze coś fajnego i coś, co odróżnia ten magazyn na tle innych.
No i przejrzymy sobie jeszcze magazyn LEGO Jurassic World Comics. On jest o tyle ciekawy, że jego format jest znacznie mniejszy od typowego magazynu LEGO. Spójrzcie. No i tutaj, jak sama nazwa wskazuje, jest to komiks, więc mamy tutaj tylko i wyłącznie komiksy, żadnych łamigłówek. Chociaż powiem Wam, że jeszcze z tymi magazynami typu komiks nie miałem styczności, więc zobaczymy, jak to sobie wyglą- jak to wygląda. No ale chyba tak, chyba właśnie tak to wygląda, że mamy tutaj tylko i wyłącznie komiksy. Plus jeszcze oczywiście jakieś reklamy innych magazynów. No więc generalnie właśnie tak te magazyny wyglądają, że mamy tutaj tylko i wyłącznie komiks, bez żadnych łamigłówek. No jeśli ktoś lubi czytać komiksy, to myślę, że jest to dla niego dobra opcja. Ale teraz przejdźmy do tego, co jest znacznie ciekawsze, czyli do dodatków. Zacznijmy od minifigurki Batgirl. Wyposażona jest ona w taką oto dość dużą wyrzutnię haków. Z boku przymocowany jest jeszcze do niej batarang. No całkiem fajna konstrukcja. Natomiast jeżeli chodzi o samą minifigurkę, jej stół jest utrzymany w kolorystyce szaro-żółtej. Na torsie widzimy symbol nietoperza oraz pas. Na nóżkach niestety żadnych nadruków nie mamy. A na pleckach widzimy kontynuację pasa oraz zapewne jakiś plecak. Długie rude włoski. Na główce widzimy niebieską maskę. Mamy oczywiście dwa wyrazy twarzy. Pierwszy uśmiechnięty, natomiast drugi z takim lekkim uśmieszkiem. Interesująca jest tutaj peleryna, ponieważ ma ona bardzo ciekawy kształt. No i z jednej strony jest ona czarna, natomiast z drugiej taka jasno-niebieska, więc daje to bardzo fajny efekt. W magazynie LEGO City otrzymujemy drwala z piłą łańcuchową oraz taki oto stojak, na którym możemy umieścić konstrukcję składającą się z czterech takich okrągłych brązowych klocków, która ma oczywiście imitować pień drzewa. Sam ten stojak również jest bardzo prostą konstrukcją składającą się z kilku technikowych elementów. Możemy sobie tutaj ustawić ten pień i udawać, że za pomocą tej piły rozcinamy go na kawałki. Natomiast jeżeli chodzi o drwala, jest on, jak już wcześniej wspomniałem, wyposażony w piłę łańcuchową, która jest no dość prostą konstrukcją, ale jak najbardziej fajnie wyglądającą. Natomiast sama minifigurka to nic jakiegoś bardzo specjalnego. Na torsie widzimy żółtą kamizelkę z jakimiś pasami odblaskowymi, jakimiś różnymi kieszeniami, jakimś pasem z narzędziami. No generalnie dość prosta minifigurka, która sprawdziłaby się w sumie nie tylko w roli drwala, ale również na przykład jakiegoś robotnika. I myślę, że właśnie ta uniwersalność jest największym plusem tej minifigurki. No i został nam jeszcze dodatek do magazynu LEGO Jurassic World. I tutaj muszę wspomnieć o czymś, o czym nie powiedziałem podczas przeglądu magazynu, gdyż po prostu nie zwróciłem na to uwagi, ale nie mamy tutaj instrukcji budowania tego dodatku. I nie stanowiłoby to żadnego problemu, gdy dodatkiem była minifigurka albo jakaś dużo mniej zaawansowana konstrukcja składająca się z powiedzmy kilku, kilkunastu elementów. Ale w tym przypadku mamy do czynienia z konstrukcją, która jak na magazyn powiedziałbym, że jest dosyć zaawansowana. I no trudno byłoby tutaj połapać się, jak to zbudować bez żadnej instrukcji, tylko i wyłącznie z tego obrazka z opakowania.
Musiałem po prostu znaleźć jakąś recenzję magazynu, w którym pierwotnie pojawił się ten dodatek na YouTubie, zrobić stop klatkę w momencie, kiedy pokazywana była instrukcja i po prostu z niej budować. I nie było to wcale zbyt przyjemne doświadczenie. Tak więc to jest jak najbardziej duży minus dla tego magazynu. Mogliby tutaj ponownie wydrukować tą instrukcję. Aczkolwiek przejdźmy w końcu do samego dodatku. Jeżeli chodzi o dodatek, to dostajemy tutaj taki oto mały fragment terenu zarośniętego jakimiś krzakami i stoi sobie tutaj raptorek. Raptorek ten no, pojawiał się już bardzo, bardzo często, zarówno w wielu zestawach, jak i również w wielu magazynach, polibagach i założę się, że każdy z Was ma przynajmniej jednego takiego w swojej kolekcji. Ja mam już co najmniej ze dwa. No, jest to oczywiście bardzo fajny odlew, bardzo ładnie się prezentujący, fajnie wyglądają te wszystkie granatowe plamki. No, zawsze fajnie takiego kolejnego malucha dodać do swojej kolekcji. Natomiast jeżeli chodzi o sam ten teren, no to najciekawszymi elementami zdecydowanie są tutaj te liście. Otrzymujemy tutaj łącznie cztery takie małe liście, dwa w takim jasnozielonym kolorze i dwa w takim nieco ciemniejszym. No i wspomniałem, że mamy tutaj pewną funkcję bawialną. Mianowicie mamy tutaj taki mechanizm, który polega na tym, że tutaj po środku ten segment z raptorkiem jest umieszczony na takich jakby szynach. No i kiedy uderzamy nim do przodu, no teraz trochę to nie wyszło, kiedy uderzamy nim w te, w te krzaki, to one po prostu rozjeżdżają się na boki, gdyż są zamontowane na takich technikowych elementach i ma to dawać takie wrażenie, jakoby ten raptor na nas wyskakiwał z tych krzaków. No bardzo fajna funkcja bawialna, można się tym trochę pobawić. Chociaż czasami jest tutaj dosyć ciężko od, tak odpowiednio w to uderzyć, żeby te krzaki się na boki tak ładnie rozchyliły, ale ogólnie działa to całkiem fajnie. To było na tyle w tym filmie. Wszystkie trzy magazyny, które sobie dzisiaj przejrzeliśmy, okazały się być bardzo fajne i posiadać świetne dodatki. No i jak zazwyczaj kończę przeglądy magazynów jakimś zdaniem typu polecam wam ten magazyn, idźcie po niego do kiosku. Tak dzisiaj no niestety nie jest to możliwe, więc będę musiał chyba zakończyć w jakiś inny sposób. No mogę tak jedynie powiedzieć o magazynie LEGO Jurassic World Comics. Jego faktycznie możecie znaleźć w kioskach. No i co? Zakończę chyba po prostu mówiąc trzymajcie się. Cześć!